Kurde. Siema. Dziś nagrywam na moim telefonie. Wiem, że troszkę tu mam bajzela, może nie będę pokazywał. Ja pierdzielę. A dobra. Nie. Dobra, przechodzę do rzeczy. Jutro jadę na wycieczkę. Kurde, nie wiem, ile się filmik będzie przesyłał. Będę go dzisiaj studiował, bo już nie zdążę, jest godzina... Kurde. Pier... Czekajcie. Właśnie, dobra. Wiele osób chciało. Znaczy nie tak wiele, ale no, bo ma mało osób na kanale mym.
Skumulowane doświadczenie na pewno tak, ale
Ale dostałem tą jedną od, od, od subskrypcję od jednego dość znanego youtubera yy, Citroxa.
porównywalne.
Przesłałem mu mój filmik. Subskrybnął mnie. Dobra, i chcieliście, żebym nagrał jeden
Nie chcę wnikać w kwestie wewnętrzne spraw
yy, no po prostu prowadzenie po mojej chacie.
pilnować tego, aby w tych dwóch newralgicznych obszarach bezpieczeństwo, obronność kraju na co się
Dobra, zaczynamy. Puf. Dobra. Zaczynamy od mojego małego pokoiku, czyli salonie.
maksymalnie
Politykę oglądam. Nie no, siedzę u mnie w pokoju. Dobra, teraz kuchnia. Dobra, to jest moja kuchnia. Brudne naczynia. To wszystko, to, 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 to. No, okej. Tu jak się to myślicie, to już jest. To tu, tu, się, tu leży moja mama. Możecie, możecie mnie zobaczyć w lusterku. O, patrzcie, jaki sweet. Wow! Dobra. I teraz nareszcie przedpokój. Dobra. Kurde, nic nie widać. Fuck yeah. Dobra, jeszcze raz. Sorry. Dobra. No. Wreszcie mój pokój trochę syfu, nie powiem. I go. Dog, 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 tak, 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 tak. Dobra. No okej. Okay. Mm. To jest mój dom.
I nie wiem, czy będzie dobrze, jak na razie z moim kanałem. Dostałem suba od Citroxa. Nie jest najgorzej. Dobra. Nie nagrywałem tyle, bo na razie nie miałem czasu, a ściąg- ściągałem mi się Simsy, FIFA, yy, ten, yy, Need for Speed,
Wykazywać się maksymalnym zrozumieniem dla
FIFA piętnaście, FIFA trzynaście, FIFA dwanaście, FIFA jedenaście, FIFA dziewięć. I to wszystko będzie Ultimate Team.
rozwiewać wątpliwości, a nie
I chciałem wam jeszcze powiedzieć, że zapraszam was do kolejnych filmików. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Nara.
To są decyzje parlamentarne.